Siemanko, tu Kamilion, witam Was serdecznie. Kolejny dzień w pracy, więc będzie kolejny vlog. A czym się dzisiaj będziemy zajmować? Pewnie już wiecie z tytułu, więc co, lecimy z tym! Pierwsze zadanie z rana to transport płytek na właściwe miejsce. No a pogoda nie dopisuje, nie jest za fajnie. Trochę pada, trochę zimno, ale myślę, damy radę. Zapraszam do subskrypcji, to jest taki czerwony przycisk tam na dole. Już naciskamy, subskrybujemy i będziecie na bieżąco z tym, co się dzieje w Holandii. No i zobaczycie, jak wyglądają różne prace tutaj w Holandii właśnie. A teraz sobie szybko wyskoczyłem na przerwie. No i zobaczcie, jak tutaj to miasto wygląda. Jestem w Oudewater albo coś takiego. No i jest naprawdę przeurokliwe miasteczko. Teraz tutaj parę scen z muzyczką specjalnie dla Was. Dobra, koniec tej wycieczki, trzeba się wziąć za robotę. Lecimy z tym! Ja sobie teraz będę dalej woził płyteczki, a wy, jeżeli chcecie nadrobić inne prace, inne filmiki właśnie z pracy w Holandii, zapraszam na playlistę Praca w NL. Tam są wszystkie vlogi z pracy, także nie ma co czekać, nadrabiajcie zaległości. Ja na moich filmikach pokazuję zlecenia dla ZZP, no ale pamiętajcie, że te prace tak samo można wykonywać na ląście, czy na kontrakcie, czy przez jakąkolwiek firmę, także wszystko jest możliwe. Ogólnie chciałem tutaj na tych filmikach wam pokazać, jak wygląda praca w Holandii, więc proszę, lecimy z tym. A teraz zobaczcie, jak Holendrzy pracują. Zobaczcie, tak kolega tnie, taką piłą. Wszystko na wymiar, ładnie, dokładnie. A tutaj mamy coś takiego, bardziej do łamania bloków.
I tak właśnie przepoławiamy sobie na pół lub na mniejsze lub na większe części właśnie tą kostkę. A jak trzeba bardziej dokładnie dociąć, to docinamy piłą, która tam stoi. Prosta jak konstrukcja druta. Powiem wam, że po takim dniu w pracy na kostce, sam bym sobie taką kostkę wyłożył pod domem, gdybym miał ten dom i miał taką kostkę. Prosta sprawa, najpierw sobie wysypujemy piasek, równamy go, no a później układamy tak jak cegła, jedna do połowy, następna do połowy, następna. A teraz sobie zbieram ścinki, resztki z tych płytek, ponieważ jak robimy tutaj drogę, o, zobaczcie, tam za mną tną chłopaki, tak, jak robimy sobie tutaj, układamy płytki, jest fajnie, idzie to gładko, no ale przy rogach, przy krawędziach zawsze trzeba podocinać, porobić. Zaraz wam pokażę, jak to jest ładnie zrobione, jak to jest ładnie podocinane. Zobaczcie, tutaj mamy tak zrobione, właśnie podocinane specjalną piłą, która ma podłączony. Tutaj przy rogach też widzicie, jest zrobione bardzo ładnie. A teraz na szybko pokażę wam krok po kroku, co trzeba robić, aby położyć kostkę. Lecimy z tym! Co? Nawozimy piasku i go ładnie równamy. Kolejnym krokiem będzie ułożenie płytek. Zaraz wam pokażę, jak to ma wyglądać. Zobaczcie, jedna obok drugiej, ale każda kostka obok jest ułożona w połowie. Tak zaczynamy albo w ten sposób kończymy. Zobaczcie, jest połowa, wystaje następna, potem dokładamy następną, tak jakbyśmy murowali. Zobaczcie, tutaj czasami dochodzimy, gdzie łączy się jeden chodnik z drugim chodnikiem. No i co trzeba zrobić? Podocinać je tutaj przy rogach. Tutaj tak samo. Potem trzeba zamieść kostkę, bo będziemy robić kolejne zadanie. No i właśnie o to chodzi, żeby te wszystkie kamyczki, jakieś małe pierdołki poznikały. Następnie to tak ubijamy. No i na koniec zostało nam jeszcze jedno zadanie. Zobaczcie, za mną jest kopa piachu, są taczki, jest łopata. No i trzeba to wszystko rozsypać, a później rozmieścić tak, żeby wszystkie szczeliny były uzupełnione tym piaskiem, żeby nic się nie ruszało, żeby wszystko było stabilne. No i jak to już wszystko zrobimy, to mamy gotową kostkę położoną, można już ją oddać do użytku. A teraz wam pokażę, jak to rozsypię, jak pouzupełniam te szczeliny. A więc najzwyczajniej na świecie bierzemy łopatę, nabieramy piasek i rozrzucamy. Po prostu. Tak, jak od niechcenia. Bam! Bam!
A później, tak jak mówiłem, uzupełniamy szczeliny. Czyli cyk, cyk. Wszystko tutaj w rogach, bardzo ważne, żeby uzupełnić w rogach. Zobaczcie, zamiatamy, rozmiatamy, tak żeby tutaj wszystkie szczeliny pouzupełniać. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało, efekt finalny. Pamiętajcie, jeszcze raz, duże rogi ważne. Tak. I lecimy. Cyk, cyk. I zobaczcie, tutaj mamy ładnie szczeliny pouzupełniane. Ładnie wszystko wygląda. Przy krawędziach tak samo. Zobaczmy. Tu jest ładnie zrobione, a tutaj jeszcze nie. Możecie zobaczyć różnicę. Lecimy! Okej, moi kochani, na dzisiaj to wszystko. Już w wielkim skrócie wiecie, jak wygląda praca na kostce, przy kostce. Wiecie, jak sobie to zrobić. Jak pójdziecie do pracy, to będziecie już mniej więcej ogarnięci. Zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z tym, co się dzieje w Holandii i aby oglądać właśnie takie vlogi z pracy, vlogi z życia w Holandii. A ja standardowo życzę Wam dużo zdrowia, trzymajcie się cieplutko i widzimy się już w następnym materiale. Elo!